Telewizja Polska skompromitowała się po zawieszeniu Przemysława Babiarza za krytykę komunizmu. Wielka fala hejtu wylewa się na nich w internecie. Ludzie chcą bojkotować Igrzyska Olimpijskie w TVP, do czego też was zachęcam. Sam już nie oglądam niczego na TVP ze sportu. I mieli szansę na rehabilitację i wydali oświadczenie w głównym wydaniu Wiadomości. Posłuchajcie.
Mamy Państwu jeszcze do zakomunikowania oświadczenie Telewizji Polskiej. Wzajemne zrozumienie, tolerancja, pojednanie to nie tylko podstawowe idee olimpijskie, to także fragment i fundament standardów, którymi kieruje się nowa Telewizja Polska. Nie ma zgody na jej łamanie. Informujemy, że po wczorajszym skandalicznym
Tak, ta wypowiedź była skandaliczna jak cholera.
wystąpieniu i słowach Przemysława Babiarza został on zawieszony w obowiązkach służbowych i nie będzie komentował zmagań podczas Igrzysk Olimpijskich.
I gdzie ta wolność słowa? Wszyscy was krytykuje. Dyrektor Kwiatkowski na Twitterze jak zawsze po każdej aferze zapadł się pod ziemię i nagle go nie ma. Ale najważniejsze, że podoba się Niemcom, bo Bild skomentował to tak. W niemieckim Bildzie zachwyceni zawieszeniem Babiarza piszą o tym, że kpił z Imagine i komunizmu. No cóż, skoro Niemcom nie podoba się babiarz, to znaczy, że jest dobrym człowiekiem. I nagłówek: prezenter telewizyjny zawieszony po ceremonii otwarcia. Naprawdę dziwi mnie to, że ktoś na to przyszedł i jak widać tłumnie ludzie na to przyszli, bo krzesełka są zapełnione, no ale chyba potwierdza się to, że za darmo to i ocet słodki.
Pokazujecie, że jesteście solą tego miasta, że jesteście patriotami, a nie ci, którzy tam siedzą, którzy oglądają ten paszkwil i wspierają chorego prezydenta, który to finansuje. Brawo dla was, hańba dla nich! Hańba! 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 Tylko świnie! Siedzą w kinie! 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 Stop ruskiej propagandzie! Stop ruskiej propagandzie! Stop ruskiej propagandzie! Stop ruskiej propagandzie! Rynku we Wrocławiu jest niczym innym jak seansem nienawiści do polskości, jak seansem ojkofobii, czyli Swoistej fobii przed własną ojczyzną, przed swoimi rodakami. To są ojkofobowie, a Agnieszka Holland to ich królowa. Nasze wartości są jasne. Przychodzimy tutaj z jasną agendą, a jest nią Bóg, honor i ojczyzna!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna!
Niektórzy eurokraci, liberalni arystokraci z Unii Europejskiej chcieliby nam narzucać pewne rzeczy, ale nie z nami te numery, nie z nami Polakami, którzy zbyt długo walczyli o swoją niepodległość. Dlatego dziś, tak jak tu stoimy, tak jak tu jesteśmy, każdego dnia musimy walczyć o suwerenność Polski, musimy walczyć o to, żeby kontrolować swoje granice. Stop Unii Europejskiej!
Stop Unii Europejskiej! Stop Unii Europejskiej! Stop Unii Europejskiej!